Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Harry Potter i Więzień Azkabanu. Tak, jesteśmy sobie na etapie nauki Expecto Patronum przez Harry'ego Pottera. Tutaj nam Lupin przed chwilą tłumaczył co i jak, ale ja tutaj już wam tego nie pokazywałem, bo to było w poprzednim odcinku, więc jak ktoś nie wie, co mamy robić przy Expecto Patronum, to zapraszam do poprzedniego odcinka. A jeśli nie chcecie przełączać i tylko oglądać tutaj tu i teraz ze mną, no to wam zaprezentuję to teraz.
Znakomity czar, Harry. Jeszcze dwa takie, a będziesz mógł przejść dalej.
No. Aha, <laughs> za słabo. Wiecie, jeszcze mi się to kojarzy z tymi, jak na jakichś festynach, jarmarkach są te gruchy do walenia. No to mniej więcej tak samo wygląda, tak samo działa.
Właśnie tak, Harry. Jeszcze tylko raz.
Hmm.
Fantastycznie. Trzy idealne zaklęcia, Harry. Jesteś gotów na następną część lekcji.
A dziękuję, dziękuję.
Przeszukaj pobliskie komnaty i bądź gotów na rzucenie czaru w bogina.
<laughs> Dobrze. Będziemy tutaj szukali, szukali. Tak mawia, jak stare powiedzenie mawia, szukajcie, a znajdziecie. O, i znaleźli my, znaleźli, Jezu, jak ja się cieszę. O, coś dla Rona. <laughs> Dzień dobry. Halo? Żyjesz? No nie żyję. A, szkoda. Byśmy Malfoyowi go w łóżko wsadzili. <laughs> O. Jeszcze mogę? Jeszcze mogę. Dobra, dodaj. Już? A, ciebie też mogę jeszcze. To daj, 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 daj. I co? I tyle. Dobra. Idziemy. A.
O, to dementor.
Nie, Harry, skup się. To bogin przybrał kształt dementora, żeby cię nastraszyć.
Lupin ci to 3 razy tłumaczył. A ty co? <clears throat> O nie, dementor. O.
Jeśli jest więcej niż jeden dementor albo bogin, ich obecność zapewne uniemożliwi ci ruch. Rzuć zaklęcie Patronusa w bogina, żeby go unieszkodliwić.
Nie zapewne, tylko na pewno, a poza tym...
Chwilowo. Zaczaruj każdego bogina w okolicy. Musisz pokonać wszystkich, nim zaklęcie przestanie działać.
Lepiej nie wtrącaj mi się, jak ja coś tłumaczę. No, jak stał ten jeden bogin, też nie mogą się ruszać. No. Więc to, co gadasz, jest, no, nieprawdą.
Expecto patronum! Expecto patronum! Expecto patronum! Expecto patronum! Udało się!
Znakomicie, Harry. Wygląda na to, że opanowałeś to zaklęcie.
O, jest tu także karta kolekcjonerska.
Jezus, głośniej się nie dało. Jezu, jak to jasno się zrobiło.
Co? O nie!
Uuu.
Expecto, expecto patronum! Expecto patronum! Expecto patronum!
Doskonale, Harry. Naprawdę wyśmienicie. Wybacz mi pułapkę i to wszystko. Musiałem sprawdzić, jak się zachowasz, gdy dementorzy cię zaskoczą. Poradziłeś sobie bezbłędnie.
Dziękuję, profesorze Lupin.
No, dziękuję za wsadzenie mnie w pułapkę i narażenie mojego zdrowia, życia i w ogóle wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego.
Po lekcji walki z dementorami Harry zapytał profesora Lupina, czy to prawda, że Sirius Black i ojciec Harry'ego byli przyjaciółmi. Profesor Lupin wydawał się zakłopotany tym pytaniem. Powiedział tylko, że dawno temu znał Syriusza, a przynajmniej tak mu się wydawało.
Aaaa! Parszywek zniknął i wiecie, co znalazłem na podłodze? Kocia sierść! Żółta kocia sierść!
Sugerujesz, że Krzywołap...
Właśnie usłyszałem, że mają uśmiercić Hardodzioba za to, że zaatakował Malfoja.
No, to może były twoje włosy.
Nie mogą tego zrobić!
To wszystko wina Malfoja! To jego powinno się ukarać!
Coś musi się dać zrobić. Może apelacja?
Apelacja! To jest myśl. Jestem pewna, że czytałam o podobnej sprawie hipogryfa. Poszukamy w bibliotece.
O czym ty nie czytałaś, moja droga?
Pójdę z wami, ale jestem wściekły na twojego potwornego kota!
<laughs>
Ciekawe, gdzie jest pani Pince.
Może Krzywołap ją też dorwał.
Na pewno pozwoli nam przeszukać księgi pod kątem hipogryfów.
Na pewno.
To ważna sprawa.
Są przechowywane tam w dziale prawnym, ale jest zamknięty.
Musi być jakaś inna droga.
W porządku, ale spróbujmy nie wpaść w tarapaty.
Kłopoty? Kto mówi, że wpadniemy w kłopoty?
Ronald. Jak ty mówisz, że nie wpadniemy w kłopoty, to zawsze wpadniemy w kłopoty.
Depulso!
Depulso!
Depulso! Depulso!
O Jezus, jeszcze.
Depulso!
A, możemy się, dobra, <laughs> to nie są dementorzy, możemy chodzić.
Depulso! Depulso!
Jeszcze.
Depulso!
Co ja nie mam tutaj co robić, czy co?
Depulso! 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 Sprawdź, czy można się jakoś dostać do sekcji prawnej, Ron.
Dobra!
<laughs> O, przełączamy. Dobra, na Rona. Co ja to jeszcze chciałem wam powiedzieć, że ja tą część... Hermiona zabrałaś mi moje wszystkie fasolki. Że ta część, co mi się tutaj bardzo podoba, jest troszeczkę z jajem, o, tak wam powiem. Jest ona robiona troszeczkę z humorem, troszeczkę z jajem i to jest fajne. Nie jest to mocno tutaj właśnie przesadzone, ale jest takie subtelne, o, bym nazwał. Tutaj humor jest dość subtelnie umieszczony i to fajnie wszystko się razem komponuje według mnie. I to jest fajne. Tutaj trochę się ponabijamy z Rona, tutaj trochę... <laughs> To, tutaj Ron powie, że nie wpadniemy w kłopoty, to zawsze wpadniemy w kłopoty. Tutaj się teraz przekomarzają. No i jeszcze właśnie dzięki temu po prostu gra nabrała pewnego innego charakteru, który mi się osobiście podoba. Dobra. My tu gadu, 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 a tu trzeba coś wykombinować. Dobra. Chodźmy tu. Puść. Czekajcie, czekajcie.
Alohomora!
O, karta. <laughs> Ja, jak fajnie. Aha. <laughs> Mam nadzieję, że pozostałe jeszcze znajdziemy. Jezu, Ronald! Tylko kloca nie postaw mi tu.
Carpe retractum!
Tu są schody.
Wow. A dlaczego Hermiona nie może tego rzucać? Nie, bo się zastanowiłem, czy tam coś jest, ale... W sumie tam wygląda tak, jakby coś tam było. Ale czy my się tam dostaniemy? A.
A!
O Jezu, nie jęcz tyle, kobieto.
Alohomora! Wezmę to stąd, Ron. Ty i Harry zostańcie na czatach.
Krzykniemy, jak pani Pince się pojawi.
Okej. Ty na pewno będziesz krzyczał.
Alohomora! Alohomora! Lumos!
O Boże. No, daj, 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 daj. Dobra. O. A tu jest skrzynka, to na razie skrzynkę otworzymy.
Alohomora!
<gasps> Bieguski, jak ja uwielbiam. To są te... Nie. To są bieguski, dobrze mówię. A nie wiem, co to jest. <laughs> Ale te niebieskie, a te niebieskie to ja bardzo, bardzo potrzebujemy. Jezu, znowu tą gadziną zieloną muszę latać. Nie. Nie. Naj. Dobra. Subtelna podpowiedź, co zrobić wcześniej? No, też mi się tak wydaje. Ogólnie dziś... No idź tu, gadzino. Jeszcze ten smok tutaj.
O!
Wow. <laughs> Jeszcze coś ciekawego? Nie, dobra, to idziemy. A, <laughs> w ogóle, tak, tu jest biblioteka. Masa, masa, masa książek tutaj w tych szafkach pomieszczonych. Ale ta, akurat ta, którą my szukamy, my potrzebujemy, no to tu jest umieszczona ona na piedestale, jeszcze się kręci, jeszcze w ogóle.
Tu jest ta księga!
No, no właśnie.
Świetnie, a teraz do Hagrida.
Znalazłaś coś, co mogłoby pomóc w obronie Hardodzioba?
Tak, zostawiłam książkę w chatce Hagrida.
Chwileczkę. Jak to zrobiłaś? Dopiero co poszłaś?
Poszłam na skróty.
<laughs>
Szybciej, nie możemy się spóźnić na zajęcia z uroków. To niedaleko.
Zabierzcie ode mnie te paskudztwa!
Uciekaj! Kompletnie oszalała!
O nie!
Może się tym zajmiemy.
Nie mamy teraz zajęć z uroków?
Tak.
Nie.
Myślę jednak, że mamy czas, by dać tej rzeczy nauczkę. Gdziekolwiek jest.
Gdziekolwiek jest.
Decyduj, Harry!
Przed chwilą mówiła, że idźmy, bo się spóźnimy na zajęcia z zaklęć uroków, a teraz mówisz, ta, mamy czas w sumie, żeby tutaj iść, zająć się gadziną i w ogóle poszukać tej gadziny, dowiedzieć się, o co chodzi, załatwić tą gadzinę i tak dalej. No, na pewno, na pewno. O. Ale my, to znaczy tak, my i tak nie pójdziemy sobie w tej chwili na te zajęcia i tak, bo jeszcze tutaj trochę Hogwarts przeczesać. To znaczy tutaj najbliższą okolicę tylko. I się zajmiemy, myślę, tamtym, co nas czeka, o. <laughs> O, otwórz się. O, tu. Nie lubię tych książek. O. A wy co? Boją się, czy co? A, jeszcze tu możemy. Pytaj. No, nie do końca planowałem tutaj wejść w tę książkę, ale jak już weszliśmy, to czemu nie? Spongify! Dobra. Aha, no w ogóle nie zwróciłem uwagi, o której zacząłem nagrywać, ale umówmy się, że takie, nie wiem, 10 minut minęło, może trochę więcej. Jezu, te portrety mnie prześladują. I ten, i ten. I ten. I ten w tym turbanie, i ten z tą sową, o Jezu.
Egzemplarz potwornej księgi potworów panoszy się w okolicach biblioteki. Jest całkiem spora nagroda dla tego, kto ją pokona.
Aha, to my już wiemy, co tam jest. A przepraszam, a ty jest... Pokaż mi. Ty jesteś prefektem, czyż nie?
Słyszeliście o potwornej księdze potworów rozrabiającej przy bibliotece?
Jesteś.
Ten, kto ją powstrzyma, dostanie nagrodę.
A to czasem to się nie powinno z tym zająć? A nie my, trzecioroczniacy? No.
Alohomora.
A co ja miałem mówić o tych obrazach? <laughs> Prześladują mnie tutaj. W tej chwili to tam wiecie, nie tego, ale w piątej części to Jezu, będziemy mieli taki przejaja z tymi obrazami, że ja już po prostu <laughs> ja już się boję. Ja już nie chcę. Tu chyba my ogarniali, czyż nie? Tak. To było ogarnięte. No, bo tu jest otwarte, tu jest to. A, bo tu jest transmutacja. A właśnie, bo my w sali nie przeczesali. A w sali jest coś? Nie. No jedyne co to mogę tutaj, o.
Drzwi do zadania magicznego Draconiforce Lapifors. Jak myślisz, Hermiono?
Nie, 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 nie.
Chcesz spróbować jeszcze raz?
Nie, nie chcemy spróbować jeszcze raz, bo za to my w tej chwili mamy inne zajęcia. Przynajmniej w teorii. A my wszystko oblecieli. Tutaj jest ta sala. Tutaj. A, tutaj jest obrona przed czarną magią. Jest to coś dla nas? Halo? Halo?
Czy chcesz wykonać ponownie zadanie Carpe Retractum, Ron?
Nie, nie. Czemu tu nie możemy wejść?
Zdaje się, że na razie zamknięte.
Dobra, to idziemy jeszcze wyżej. O.
Alohomora.
Hej, Harry!
Alohomora.
Zaraz.
Harry, podejdź tu!
Depulso.
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Co? Nie.
Nie, dzięki.
W porządku, może innym razem się dogadamy.
Nie, nie, nie. My jeszcze nam się przydadzą. A przez całą grę będziemy mogli im kupować te zaklęcia, więc nie. Tutaj coś się robiło, ale nie za bardzo wiem co. Pamiętasz, że te krzesło...
Hej, Harry!
Nie przeszkadzaj. Pamiętasz, że te krzesło się obracało i potem nam tutaj z góry spadało dużo fasolek i tego wszystkiego, ale nie wiem. Chyba że najpierw tu musimy coś ogarnąć.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić hasło u Freda i George'a.
Portretami się jeszcze kiedy indziej zajmiemy. A to co mamy?
Depulso.
O. A. O. 3 na 4. Jeszcze gdzieś jakiś sekret nam został.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić hasło u Freda i George'a.
W ogóle ona mi przypomina strasznie moją sąsiadkę. <laughs> Na tym portrecie, naprawdę. Panią Doratkę. Pozdrawiamy.
Harry, podejdź tu!
Zaraz.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić hasło u Freda i George'a. Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Już to powiedziałaś, Hermiona, dziękujemy.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić hasło u Freda i George'a.
To nie jest sekret?
Fortuna Major.
No, co tam masz?
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Pokaż. Aha, to jest to samo co... Nie, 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 nie. Dziękuję.
Nie teraz, dzięki.
No właśnie, nie teraz.
W porządku. Może innym razem się dogadamy.
Dobra, wejdźmy sobie... <clears throat> Przepraszam.
Fortuna Major.
Wejdźmy sobie tu. Tu my byli, prawda? Czy nie? Nie? Tu my nie byli, proszę. A, no otwórz to. Co jest? O. Tu my nie byli, no proszę, proszę.
Ze sklepika coś chcemy?
Cześć, Fred, cześć, George.
W sumie pokaż mi to.
Naprawdę nie powinniśmy sprzedawać tego tak tanio. To znakomita karta.
No!
Nie teraz, dzięki.
A to jest prawdziwe cacko.
Kup.
Dobra, biorę to.
Przydadzą nam się.
Kurczę, George, czy to naprawdę miało być tak tanie?
W porządku.
Wiecie, co jest straszne?
Znakomity wybór. Zwróć uwagę na wysoką jakość.
Potrzebujesz tam, nie wiem, 30, 40 czy 50 tych dyniowych pasztecików, a kupujesz tak po jednym.
Świetnie, umowa stoi.
I pół dnia po prostu chodzisz i kupujesz. No jest straszne. A to?
To dopiero okazja, Harry. Skasować?
No, daj.
W porządku.
Dobra.
Fortuna Major.
Dobra, chodźmy do tej gadziny, co tam na nas czeka przy zaklęciach i urokach. Zrobimy tam sobie, nie wiem, bo to ja pamiętam na rundy było podzielone. Więc zrobimy tam sobie, nie wiem, z 2-3 rundy i <laughs> chyba będziemy niestety kończyć odcinek. Gdzie to jest? Tu. A dobra, chodźmy.
Mam nadzieję, że pomożecie. Potworna księga potworów wymknęła się spod kontroli. Za pokonanie wszystkich kartek otrzymacie kartę kolekcjonerską. Można zdobyć aż 5 kart.
Nie ma sprawy, zajmiemy się tym.
Nie ma sprawy. No.
Powodzenia! Zostałabym i pomogła, ale jestem spóźniona. <laughs> Bardzo spóźniona.
Tuż. No.
Rictus Sempra, Rictus Sempra,
Pipa nas zostawiła. No nic.
Rictus Sempra, Rictus Sempra, Rictus Sempra, Rictus Sempra.
Jezus, jak to wszystko głośne w tym halterze.
Dobra robota.
O!
Prefekt powiedziała, że możemy zdobyć wszystkie 5 kart, jeśli pokonamy księgę.
To ja może zrobimy wszystkie 5 dzisiaj? No spróbujemy. Wiecie co? Tylko jedną rzecz sobie zrobię. O, przyciszę. Zdecydowanie przyciszę. Będziecie mieli już może cichutko tą grę, ale...
Jest ich zbyt wiele.
No dobra, może troszeczkę... Nie to. O. Może aż przegiąłem. Rictus sempra, rictus sempra, rictus sempra, rictus sempra. Że was paszcze nie bolą od nadawania tego. Nie po nagraniu odcinka paszcza boli, a was po nawalaniu tymi zaklęciami nie boli.
Chciałbym się chwalić, ale wypadliśmy nieźle.
No, no. Dobra. Dawaj. Dajesz, dajesz, dajesz. Czy co? Tak myślę, teraz by nam się tu Space'em przydał. Wiecie, by dał tą swoją przyśpiewkę Legia Warszawa to najlepszy klub, to nie wierzy. No, i myślę, że książka byłaby z głowy.
Spisaliście się znakomicie! Ron, coraz lepiej rzucasz zaklęcia.
Cieszę się.
Jest ich zbyt wiele.
O Jezus, nie przeżywaj. Ja nie wiem, co z tym Harrym Potterze, te dziewczyny takie, nie wiem, bojące się i przeżywające. Ta ucieka, bo jest spóźniona. Hermiona przeżywa, bo...
Pokonamy tego potwora, to zgarniemy ostatnią kartę z zestawu.
No i super, zaraz to zrobimy. No, tu Hermiona przeżywa, że jest ich zbyt wiele, nie damy rady. No, a chłopaki jakoś nic nie mówią, robią swoje <laughs> i dają radę. No dobra, Ron też czasem trochę przeżywa i panikuje. Może Ronald... No. Jezu! Ile was tu? Może wiecie, Ronald w poprzedniej części przeżywał, że za dużo czasu spędził w łazience dla dziewczyn. Może coś mu się tam po tamtym roku <laughs> przestawiło. O Jezu, czekaj, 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 bo tu żabkę musimy zjeść, bo możemy sobie naprawdę nie poradzić. Czy ona nam się zawiesiła? Aha, i my nawet nie wyjdziemy stąd.
Uważaj!
Nie no, super. Gra znowu, no, pokazała swoje.
No nic, moi drodzy, no to myślę, że na ten moment sobie zakończymy odcineczek. Ja to spróbuję jakoś naprawić, zobaczymy.
Jest ich zbyt wiele.
Jak się nie uda, no to trudno, to nie zrobimy tej księgi. Mam nadzieję, że ona nie jest wymagana do zakończenia całej gry, bo jeśli tak, to będziemy mieli mały kłopot. No dobra, nic, moi drodzy, na ten moment dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka.
Rzućcie Rictusempra!
Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już niebawem w kolejnym i na razie, pa pa!